Cześć, witajcie w kolejnej części vloga Moje pięć minut. Dzisiaj zapraszam do kontynuacji poprawek w testach, tak, żeby był w końcu e, given when then i żeby then był komendą. Jak się okazuje, wówczas niekoniecznie giveny mi są potrzebne. Więc e, zapraszam na kolejne pięć minut. I dzisiaj poprawiamy kodzik. Tak się składa, że widzę, że moja twarz teraz zasłania kodzik, więc postaram się ją tutaj przesunąć. Ok. Ale jest odwrócona. Ok. Dobrze, więc e, co tu należy zrobić? Otóż należy pozamieniać e, event listenery na komendy, które będą odpowiadać e, danym operacjom. E, czyli tak, tu nie będzie żadne pomodoro listen e, i tak dalej, tylko stop work command i stop work command musi się znaleźć też tutaj w typie generycznym. No i automatycznie będziemy czyścić po kolei ten kodzik. Hmm, oprócz tego nie mam tutaj teraz widoków, więc e, wprowadzam te dane, bo w sumie wiem, jakie dane zapodaję. E, I stop time e, to jest ten czas, czyli tyle powinno wynosić. Mam nadzieję, że to wszystko jest jasne i nie robię jakiegoś głupiego błędu. Co tu jeszcze mogę zrobić? A, mogę skorzystać z konstruktora, bo w sumie lepiej przekazywać to przez konstruktor, nie w tej kolejności. Najpierw work time, później stop time i na końcu timestamp, który de facto mógłby być nieprzekazywany do komendy. Hmm. Albo nie, zostawię. Nie będę aż tak ucinał. No i teraz trzeba będzie zmienić tutaj te, te zmiany, tak? Czyli stop time to jest o dwadzieścia pięć minut, przesunięty czas. Czyli tak, mam y, work time Teraz pokasujemy to. Czy to jest poprawne? A, przecinków brakuje. Więc po prostu przekazuję to przez konstruktor i wówczas ta klasa staje się inwariantem, bo nie mogę po prostu zmienić jej stanu, bo sobie zablokowałem taką operację. I to jest bardzo e, dobra sytuacja, żeby nikt przypadkiem nie chciał czegoś pozmieniać. Więc de facto to tak będzie wyglądać. Tak, jeszcze entery się przydadzą, żeby sformatować lepiej. Ok, i teraz mogę próbować odpalić test. Run. W międzyczasie w zasadzie mogę zabrać się za kolejne testy, tak? Tylko z tym, że de facto chciałbym wiedzieć, o co tutaj chodzi, czyli jaki test. Work started, work stopped. Czyli te dwa testy muszą tutaj zostać, te dwie komendy muszą tutaj zostać wykonane. Work started, czyli tu będziemy mieli work started. Tylko nie, nie zdarzenie, tylko komendę, to coś chyba musiałem tutaj namieszać. Work started w event listenerze to jest start play command. I tu jest taka sama sytuacja, widzę. Czas się kończy, ale ja jeszcze to na szybko zmienię, przynajmniej ten jeden test. Ciekawe, czemu nie korzystałem właśnie z konstruktorów wcześniej. Jakieś niedopatrzenie z mojej strony. No i timestamp to powinien być data time now. Tak, czy, a nie jakiś tam sztuczny czas z sztuczny czas z sobie przypomnę, z czego? Z widoku. Ten widok de facto daje tutaj tylko ten dźwięk poprawny. Czas się skończył oczywiście, ale ja sobie dociągnę jeszcze ten temat do końca. Gdzie jest ta komenda? To jest ta komenda i tą komendę będę chciał użyć w teście.
I ta komenda musi tutaj się znajdować. Więc prawie się uda dzisiaj z lekkim nagięciem. Tutaj mam dane testowe yy, oraz date time ostatni, co to jest? Timestamp. No dobrze, to nie wiem, czy to tylko chyba tyle jest wymagane. No i timestampa sobie tutaj ustawię na sztywno. Tak. No i giveny wylatują, bo nie są mi potrzebne, bo do komendy już mam wprowadzone dane. Być może jeżeli to by działało głębiej, to bym musiał mieć te giveny. To mnie troszkę zastanawia i trochę martwi, czy ja faktycznie dobrze myślę. Dobrze. Odpalmy test. Debug niepotrzebnie. Przy okazji kolejny test mi się odzywa. Jeszcze do poprawy. O, i zadziałało. Czyli de facto został mi jeden test do poprawy i to pewnie jutro się nim zajmę. Więc w zasadzie dzisiaj ponownie kasuję kod. Trochę się cieszę, bo jest tego kodu mniej do utrzymania. Z drugiej strony zaczynam mieć lekkie wątpliwości, jak to zazwyczaj bywa, czy faktycznie dobrze myślę z tymi givenami. No ale wszystko na to wskazuje, bo moje slice'y nie potrzebują takiej ilości danych, tak? Ja nie testuję jakieś, yy, yy, nie wiem, nie potrzebuję po prostu, yy, tak myślę, takich zaawansowanych informacji, więc może dlatego jest to tak łatwe do implementacji. Z drugiej strony transformację, którą wykonywałem właśnie w tych testach, w tych komendach, czyli użycie widoku do zasilenia komendy, testuję, tak? Są testy z wyświetlania stanu, więc w zasadzie to jest przetestowane. Jedyna różnica polega na tym, że nie testuję tego czasu opóźnienia faktycznie na mm, tych, jak ono się zwało, reaktywnych, z, z wykorzystaniem Reactive Extensions, tak? Czyli tam opóźnienie dwadzieścia pięć minut, no ale zobaczymy. W sumie to tyle. Dzięki za dzisiaj i oczywiście zapraszam Cię do kolejnych odcinków i cześć.